Cześć, z tej strony Artur, jest 29 sierpnia, piątek. My pod COBI Hobby Center pakujemy się do naszego dostawczego Iveco i ruszamy do Tank Huntera, na bazar Tank Huntera, do Muzeum Pancernego w Kłaninie. Zobaczcie vloga z tego wydarzenia, zobaczcie, jak to wszystko wyglądało. Zwariowali. No my jesteśmy w Kłaninie. Sobota minęła bardzo deszczowo, więc nie nagrywałem w ogóle vloga, bo dosyć mocno padało. Natomiast w drugi dzień bazaru Tank Huntera, w niedzielę, pogoda jest fantastyczna, zrobiło się fantastyczne słońce, jest cieplutko, więc mogę Wam teraz pokazać, jak wygląda stoisko. Tutaj jest stoisko COBI, my stoimy zaraz obok Tank Huntera. U Tank Huntera jest sporo fajnych fantów, zresztą na stoisku COBI też. To co, przejdziemy się po bazarze, zobaczycie, co tu można kupić.
W Muzeum Pancernym w Kłaninie, zaraz obok muzeum jest zbudowana replika ziemianki niemieckiej i chcę ją Wam właśnie teraz pokazać. Zajrzyjmy do środka. Popatrzcie, cała ziemianka jest zbudowana głównie z drewna modrzewiowego, więc to jest bardzo, bardzo wytrzymałe drewno, które jest w stanie no, przez długi czas <laughs> wytrzymać. Są zrobione miejsca do spania, popatrzcie. Natomiast no, to jest naprawdę solidnie zbudowane. Zwracam Wam uwagę na to, że jest tam pociągnięta elektryka, więc Jest tutaj prąd. Natomiast głównym elementem jest oczywiście koza, czyli piec, którym można ogrzewać to pomieszczenie. No tutaj są deski przygotowane, które pewnie przydadzą się do budowy pozostałych rzeczy. Natomiast patrzcie się, miejsc do spania jest naprawdę wiele. Jest i stoliczek, więc wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No idealne do inkubatorów historycznych, idealne miejsce do tego, żeby tutaj po prostu rekonstruktorzy mogli spać. Dawno to nie było używane, natomiast nie ukrywam, że sam miałbym wielką ochotę przyjechać tutaj z grupą rekonstrukcyjną, rozpalić tutaj w kozie i przez kilka dni pomieszkać. Wygląda to naprawdę super. No tutaj troszkę zrobiło się błotko, no bo dosyć intensywnie ostatnio padało, ale no jak sami widzicie, wygląda ta ziemianka naprawdę fantastycznie. Jest super. No, zakończenie vloga będzie z samochodu, bo musieliśmy się szybko spakować, bo pogoda <laughs> taka nie najlepsza do wracania.
Bo pogoda zła.
No ale ogólnie było super. Było super, naprawdę. Bazar Tank Huntera rewelacja. Kto nie był, niech żałuje, bo naprawdę szpeju było co niemiara, ceny były fantastyczne, szczególnie na koniec imprezy. Jak wszyscy się już pakowali, można było naprawdę w genialnych cenach kupić fajne fanty. No my się troszkę obkupiliśmy, trochę przywieziemy, no ale słuchajcie, naprawdę oferty były takie, że żal było nie kupić. Więc ogólnie, kto nie był, niech żałuje. Bazar Tank Huntera dwudniowy, bardzo dobra decyzja. Myślę, że tak już powinno zostać na stałe. No niestety w sobotę była fatalna pogoda, bardzo padało, więc ludzi było mało. W niedzielę frekwencja dużo lepsza. I tyle. A my wracamy do Warszawy, czeka nas prawie 5 godzin jazdy. No i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć.